Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy się oczywiście ze słonecznej Kambodży. Wstał nowy dzień, jest pięknie, jest ładnie. Ewa na mnie tylko krzyczy, że za głośno się witam, ponieważ śpią kociaki.
I budzisz je.
Ale śpią, one się nie reagują w ogóle.
Ale podnoszą uszy do góry.
Bo tak. <laughs> Oczywiście nie mamy żadnych konkretnych planów, poza opieką nad kotami oczywiście. No i spędzaniem naszego dnia. Na pewno będziemy się ze znajomymi widywać, bo przyjechali, także na pewno się z nimi zobaczymy znowu. No i pokażemy Wam, co się będzie działo w dzisiejszym dniu. Ewa tutaj dała kociakom do karmy trochę wody, żeby miały więcej wody, ale jak już trochę wody dostały, odrobinkę tylko, to już się jeść nie chce.
Chciałam przemycić troszkę więcej, żeby się napełniły, bo nie chcą pić.
Przemycić chciałaś trochę wody, ale...
Przestały pić wodę w tej chwili.
No bo nie lubimy wody, panciu.
Mleka też nie chcą, więc no jakoś trzeba przemycać im, prawda?
A mają mokre żarcie, to może ten. To może dlatego nie chcą.
No może.
A dasz mi trochę szyneczki dla nich?
No ale to tak wiesz, bo to trzeba delikatnie, żeby nie zaszkodzić im.
Ja tak delikatnie im dam, no.
No co ty to tak? Nie.
Weź ukrój kawałek, nie żałuj. Nie żałuj, nie bądź taka.
Ja to nie wiem, czy to tak można dawać.
A taki maciupeńki ukrój, no. Widzisz, jak Filemon się na ciebie patrzy.
Masz takie trzy kawałeczki masz.
Dobrze, małe trzy kawałeczki. Zobaczymy, czy w ogóle zjedzą. Takie małe trzy kawałeczki, takiej szyneczki. Filemon, takie lubisz?
Podziamdziane może bardziej, co? Powinniśmy dać.
Nie, on ma to gdzieś. Nie jestem głodny. Takie to se sami jedzcie.
Coś pachnie, ale nie wie co. Co tam masz? Aha, no to trzeba się poocierać teraz o to.
Aha, to ja myślę, że to trzeba ten. A ty?
Nie, nie, temu to nie daj.
Bo co?
No tamten nie zje.
No to niech powącha tylko. A właśnie, że ten zje, bo on lubi twarde.
No on lubi, ty no już zjadł? Ty już, on oszalał chyba.
Tak. Tak. On lubi twarde żarcie po prostu.
No przecież nie można mu...
On po prostu takie lubi. On lubi dziabać. Masz. Pyk. Nie ma.
Już?
Już.
Dzieciaku, no ty się uspokój ty się, ale jak się aż się ten zaniepokoił.
Dobra. Masz.
Ty, że trzeba by było, wiesz co, może kurczaka, pierś z kurczaka mu gotować i podziabdziać na drobniutko.
Ale ugotować, a nie surową?
No nie wiem, mi się wydaje, że raczej gotowane na początek, no.
No co jest? Co, pieszczochu?
Ty się chciałeś tylko popieścić, aż się kręci.
No, temu się chyba spodobało coś. On woli rzeczywiście, on woli sobie podziubdziać, tak, nie?
Tak, tak.
Pomielić w buzi coś, nie? On papek nie lubi na przykład. Mleka też nie. Wody przestał pić, więc dlatego mówię, to jest trzeba oszukiwać.
Aż.
No. Chodźmy zjeść też, a później się będziemy... Może z lekarzem trzeba by było zobaczyć, co on powie, jakie jest jego zdanie.
Jeszcze.
No to mówię, ten jest zdecydowanie bardziej za
Za twardym jedzeniem po prostu.
twardszym jedzonkiem, tak.
Oho, jeszcze. Daj mu jeszcze kawałeczek malutki.
Nie, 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 bo za dużo będzie miał.
Daj.
Zobaczymy, jak będzie reagował.
Nie wiem, czy wam to już pokazywałem, ale patrzcie. Patrzcie na Ewę. Specjalnie poukładała <laughs> kotom poduszki, bo jak się maluchy wspinają, to żeby miały po czym zejść później z tego. Te maluchy, znaczy właściwie ten maluch, o ten, proszę bardzo, Filemon sobie śpi tutaj, lub Filemonka, tak? A kolejne dwa już wam pokażę. Chyba dwa. Gdzie się poukładały? A, podczołgam się, podczołgam. Widać coś? Jestem tam w pudełku. Miau. A tamten drugi w głębi?
O, no, no, o.
Oho, ho, oho, ho, oho, ho. Co się dzieje? Zaczepiłeś? Dawaj jeść.
No tak.
No tak, tak myślałem, tak myślałem.
No, myślałby ktoś.
Tak. Myślał indyk o niedzieli, a w sobotę łeb mu ścieli.
No. Mówiłam, nie zaczepiaj kotów, nie mów głośno, to zaglądasz do pudła.
No dobra. No zachciało mi się zajrzeć.
No, no teraz się baw.
Teraz się baw.
Pan zwariował. Poszalał chłopina, z kotami się bawi. Ty, Marcin, tobie włosy chyba rosną, wiesz, po tym szamponie. No. Marcinowi zaczęłam myć włosy, znaczy się głowę.
<laughs> Włosy być.
No, te włosy to nie.
Dobra, gdzie jest trzeci, żeby nie zgniótł?
Tam, a czekaj, bo już się gdzieś schował teraz, już się ruszył. Marcin miał takiego łyskę na głowie i zaczęłam mu myć szamponem Nizoralem.
Gdzie jesteście, żeby was nie pogniótł, bo wy jesteście...
Właściwie tylko mu smarowałam tą jedną część, gdzie ma zmienione, czyli właściwie gdzie nie miał włosków, ale mi się wydaje, że tak jakby mu chyba powolutku odrastały. Pokaż się, Marcin. Pokaż się, Marcin, w pięknej, w całej okazałości. Proszę bardzo, pokazujemy główkę. No, taki jestem radosny, tak? Tak? Mi się wydaje, że tak jakby troszkę lepiej było teraz. No i tamty nie wygląda mi jakoś na grzybicze zmiany, bo tam skóra jest ładna. Ale widzę, że sobie chyba jajeczka pomalował.
Tak, proszę. Proszę, jaka dziewczynka siedzi tam. O, figury, pozycje, takie. I nóżka do góry, i nóżka na dół. No proszę. Albo odwrotnie, nóżka na dół i nóżka do góry. Z tymi kotami.
Ewa, co się dzieje?
No słuchaj, no.
No masz, pokaż, pokaż. Co się dzieje?
Ten jest ok. Ten zwymiotował dzisiaj. To do lekarza trzeba z nim, ale ten, no zobacz, ten ma kurczę rękę, ma łapę, ma jak talerz. Ja nie wiem, czemu on ma taką...
Co mu się stało w tą łapę?
No zobacz, jaką ma wielką. Zobacz, jaką łapkę ma wielką.
Ty, no spuchła mu, rzeczywiście. Chodź, wiesz co, ja idę, poszukam jakiegoś weterynarza i pojedziemy po prostu.
No co ty? Co ty mały, ale to ja nie wiem, czy to on alergiczny ma, czy co. No takie, no zobacz, jak cała spuchnięta.
No jak alergiczne na jedne? No spuchnięte, tak, dobra, dobra, dobra. Przecież nie miał ani przyciśniętej, ani nic.
Ale on, zobacz, no on rusza tą łapką. On nie to, że go jakoś, ale zobacz, wielka jest jak ten.
Ty może go coś ugryzło po prostu.
No nie wiem właśnie, no to tak wygląda, jakby opuchnięte, no.
Bo tam leżał na tym, na balkonie sobie uznał, że ten...
No Boże święty, kocie, Boże, ja już mam stresa, słuchaj, chodźcie.
Dobra, dobra, myszko. Zbieramy się, zbieramy się, tu nie ma co się tutaj szczypać.
Ty, temu coś naprawdę się wydarzyło.
Trzeba je... Dobra.
Szukaj lekarza, Alan.
Dobra, kochanie, ja szukam po prostu jakiegoś dobrego weterynarza tutaj w Siem Reap.
Kupić im, co?
No to koty powoli się szykują do transportu. Ewa je będzie wiozła w takim plecaku. Generalnie. Te dwa maluchy, już wszystkie trzy były w środku, ale dwa wylazły i zamknęły trzeciego w środku, no.
Boże, słuchajcie, no musimy pudełko chyba dla nich zakupić normalnie. Ale po kolei.
Tak, generalnie po kolei. Najpierw weterynarz, znaleźliśmy jakiegoś, no teoretycznie najlepszy w Siem Reap. Nie ma lepszego. Ponoć drogi, ale co tam.
No.
Lecimy.
No ale kurczę, mówię, ten to alergiczną tą łapkę będzie miał. No coś go musiało ugryźć, go coś musiało.
Alergiczną łapkę? Dobra, pakuj kociaki.
Chodź, musimy mu podać jakiś ten hydrokortizon. Chodźcie, no już. Spakować się już proszę do worka. No, cyk, dupski. O. Jesteś tam?
Są wszystkie trzy.
No są.
Wrzucaj, niech się...
Tak? Niech się tam...
No nie zamykaj tylko ich oczywiście.
No.
Podnieś plecak, bo ci będą wychodzić.
<laughs> Czekaj, no ja się boję, że zaraz zaczną się wspinać. No ja muszę trochę przymknąć je.
No trochę je przymknij, ale wiesz.
No. Oj.
Dobra, chodźmy, chodźmy. Dobra, ja muszę się szykować. No to Ewa wygląda tak, kocia mama, proszę bardzo.
No, skradają się.
Siada, skradają się.
Ja pilnuję, żeby nie wyskoczył mnie tutaj.
Nie, no to pilnuj, ja będę wolniutko jechał, żeby było bezpiecznie, tak?
Dobra. Dobrze, no ja muszę je otworzyć za ten.
Dobra.
Ja wyjedź już, ja zamykam.
No dobra, dojechaliśmy do takiego miejsca. Mówią, podobno najlepsze w Siem Reap.
Animal Mama coś tam, coś tam, to jest cały szpital. Chyba weterynaryjny. Wchodzimy, znaczy Ewa już poleciała do środka od razu, ja zaparkowałem motocykl, a teraz będę wchodził. Nie wiem, czy będę mógł coś nagrywać w środku, w każdym razie wchodzę i patrzę, co tam się dzieje z naszymi maluchami.
No właśnie, koty chyba po raz pierwszy widzą deszcz. Przynajmniej tutaj, w tej wersji, ale dalej dzielnie siedzą na balkonie.
To jest mądry, ten nie siedzi na balkonie.
Widocznie jeszcze nie doleciało do nich. Zobaczymy, jak szybko będą uciekać.
Prawda? To jest mądry, ten nie siedzi na balkonie.
No.
No już, koniec.
Przyjechaliśmy do domu odstawić kociska. Pokaż te miał miałki. Miał, miał?
Jeden siedzi na dole.
Miał, miały są takie?
Miały siedzą dwa.
No, a tutaj jest pani łapka. Pani łapka jest taka łapka. Coś ją chyba musiało rąbnąć. Taka jest wersja przynajmniej. Pani doktor stwierdziła, że jest opuchnięta, a nie podejrzewa, żeby jakieś tam złamanie było. Raczej jest jakieś ugryzienie przez jakiegoś owada, no może coś tam złapała gdzieś będąc na balkoniku tutaj. Więc zostaną koty na razie sobie same, mają jedzonko. Niech sobie zjedzą, niech sobie prześpią się, bo trochę stresu miały dzisiaj.
No miały. A słuchajcie, o całej wizycie, która była nasza, no niestety nie mogliśmy nagrywać, bo nam nie pozwolono nagrywać w klinice.
Zdjęć kilka zrobiłam, więc możemy wpuścić kilka zdjęć.
Tak, to wam chyba opowiemy na spokojnie na wieczorem, co?
Tak, tak, bo wideo nam nie pozwolili zrobić, ale powiedzieli, że zdjęcia możemy zrobić, więc na pewno Wam pokażemy te zdjęcia, umieścimy gdzieś, żebyście zobaczyli, jak wygląda klinika weterynaryjna w Kambodży i w Siem Reap.
Bardzo przyzwoita, tak a propos, tak uważam, że bardzo, bardzo przyzwoita.
Tak, bardzo fajna. Pani doktor rzeczywiście kotki ładnie zobaczyła, ale mówię, to wszystko opowiemy później.
Wieczorem.
A teraz lecimy sobie na miasto na chwilę. Także widzimy się za momencik.
Wy zostajecie w domu. Nie, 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 nie. W domu zostajecie. W domu zostajecie. Macie zakaz wychodzenia na dwór. Karniaka macie. Pani doktor powiedziała, że nie możecie wychodzić na dwór. Proszę, wracamy. Wraca. Ja się tu muszę wysmyknąć.
Daj kask.
Daj kask, daj kask, daj oba kaski. Trzymaj kamerę, bo ja się nie wydostanę z tym.
Już.
Ja się z kamerą nie wydostanę z kotami.
Mhm.
Więc takie hopki. Człowiek musi się ewakuować, bo tutaj już towarzystwo siedzi pod drzwiami i się zastanawia, jak tu zrobić, żeby uciec. I nie wiem dlaczego, ale tak zaczynają naprawdę w tym kierunku, to tak jakby spida dostawały i jak tylko człowiek zaczyna wychodzić, pokazywać się, no to już towarzystwo, widzę, siedzi.
Nie, no już wypad. Dzieciaki.
No to wiesz co, a może do kuchni je zanieść?
Robaki. Dobra. <laughs> Dobra, wyniosę je. A to przylecą za mną przecież. A miau, miau. Dobra, wszystkie trzy. Do kupy. Raz, dwa i trzy. Za jednym zamachem.
O Jezu, tak gniecie.
Proszę, idźcie tu.
Nie gnieć brzuszka.
Tu.
Pięknie, więc udało się uciec z kociakom. Ewakuuj się szybko, bo zaraz przylecą.
Czekaj, czy klucze mam? Wszystko mam.
Weź, masz klucze do chałupy?
Chodź. Chyba mam.
No. Pięknie. Masz przyjaciela już u siebie?
Tak, mam już przyjaciela u siebie.
Gdzie jest reszta?
Nie wiem, gdzieś się patałętają. Pewnie jeden w swoim kasku siedzi.
Taką szybciutką nagrywkę robimy teraz, żeby Państwu przedstawić wizytę u lekarza.
U lekarza, tak.
Okazało się, że pani doktor bardzo dokładnie sprawdziła wszystkie kotki, bo cała trójka z nami pojechała. Sprawdziła oczka, skórę, także zobaczyła i mówi, że ten na pewno grzybicy nie ma, z łapką
Aha, no masz już drugi, jest.
to zapewne coś ugryzło tego czarnego kotka w łapkę, dlatego spuchło, dostało tabletki. Oczywiście zapytaliśmy się o karmę dla kotów, czy ta jest odpowiednia, więc pani doktor powiedziała, była zdziwiona w ogóle, że tak dużo koty jedzą. Powiedziała, że możemy zacząć gotować pierś z kurczaka, pokroić na drobne kawałki i mieszać razem z Whiskasem. Kotki będą dalej, aha, dostały już lekarstwo na odrobaczenie. Na razie jedna sztuka, jeden raz dostali.
Tak?
Następne odrobaczenie będzie za 2 tygodnie i wtedy będziemy stosować przez 3 dni odrobaczenie, dlatego że za duża ilość lekarstwa na pierwszy raz dla takich maluchów by je mogła po prostu troszeczkę zaszkodzić.
No mogłyby tego nie przeżyć, bo się okazuje, że te robaki, które są zabijane, to one nie są wydalane, tylko się rozkładają i tam toksyny, a to za małe koty.
No.
W ogóle już wiemy teraz dokładnie, kto tu jest dziewczynką, a kto jest chłopcem, tak? Także proszę bardzo, Miaucin to jest chłopiec, to wiedzieliśmy, tak?
No chodź.
Literat jest literatem, a nie literatką.
No. Czyli to jest chłopiec.
A Filemon jest Filemonką, czyli jest dziewczynką.
To jest dziewczynka, dokładnie.
Oprócz tego, <coughs> przepraszam, koty zostały zbadane na, jak to się nazywało?
Na wirusa kociego, który
Pneumokonia. Ja mam gdzieś zapisane to nawet.
powoduje dużą śmiertelność u kotów w takim wieku. Wszystko wyszło negatywnie.
Panleukopenia wirus. Jakiś taki jest wirus.
Więc no, pani doktor powiedziała, że należałoby z kotami na razie przesiedzieć w zamknięciu, nie wypuszczać ich na dwór, żeby nie miały kontaktu z innymi zwierzętami. Na pewno do kontroli za tydzień czasu, żeby się pokazać.
Co jeszcze?
Uważam,
Aha, dostały jeszcze tego, żeby dodawać im, ponieważ są bez...
tak, na florę bakteryjną.
Tak, że są bez matki, to one nie mają odporności, to dostały coś tam do wzmacniania odporności, co mamy domieszać im do jedzenia po prostu, tak?
Mhm. Mhm. No chodź i ty też chodź. No. Mhm.
No i co? No i po prostu nie wypuszczać na dwór, nie dawać zbliżać się do innych zwierząt.
No. Bo ich odporność jest bardzo kiepska i na razie, żeby przynajmniej z nimi się zająć.
Aha, no jeszcze ten. Podobno koty mają 6 tygodni, tylko są takie malutkie, bo są zabiedzone po prostu.
Mhm.
Bo one powinny, podobno są 6-tygodniowe koty, powinny być zdecydowanie większe, ale ze względu na wzgląd to jest sytuacja taka, jaka jest po prostu.
Tak. No. No, także tak to wszystko wygląda, prawda, kociaki? Więc no mówimy, jedzonko jest w tym. Pani doktor powiedziała, że koty mogą zjadać właśnie jakąś tam kawałeczek piersi z kurczaka. I żeby mieszać to z Whiskasem, dodawać można trochę wody do środka, żeby nawadniać je. Odwodnione na dzień dzisiejszy nie są, także na razie dbamy tak jak trzeba o koty.
Tak, no a jeszcze przepisała, bo się okazuje, że kotkom potrzeba dużo pieszczot.
<laughs> Recepta wystawiona.
Czyli została wystawiona na receptę, żeby się jak najwięcej nimi zajmować, jak najwięcej kiziać, miziać, ponieważ no, koty tego potrzebują.
Mhm.
One są bez matki, one jeszcze powinny być z mamą najlepiej i po prostu jest brak takiego kontaktu z bliskiego, z kimś dużym, także...
Mhm. Tak. Bliskiego, żeby bezpiecznym, żeby się poczuć, <laughs> tak powiedziała, z kimś dużym.
No tak, nie, no bo ja się jej pytałem, że to tak wygląda, jakby one szukały kontaktu.
<laughs>
Ja mówię, tak, one są bez matki, także mogą się czuć niepewnie i im jest potrzeba jak najwięcej miziania.
Mhm. No. Mhm.
I to jest
Mhm.
jedna po prostu z zaleceń lekarza.
No. Lekarza, tak. Może powiedzieć o kosztach.
O kosztach? Słuchajcie, no nie było źle. Ja nie mam gdzieś rozpisane je dokładnie. Na część rzeczy, ponieważ byliśmy pierwszy raz, to dostaliśmy zniżkę.
Mm.
Ale mówię, to jest podobno droga, droga klinika, myśmy zapłacili tam niewiele, poniżej $50 za tą wizytę lekarską. No to myślę, że...
Mhm. No.
Och, och, och.
No i tak. Proszę cię bardzo. Ale koty są aktywne, są.
Dobra.
To widać, że im się chyba lepiej. Mi się wydaje, że brzuszki im tak jakby troszeczkę spadły.
Spadły i łapka już jest lepsza i
No, może łapka jest dużo lepsza, tak. Łapka już można brać, powiedzieć, że...
wszystko jest dobrze. A teraz słuchajcie, nie przynudzamy. No dobrze, byliśmy u znajomych, słuchajcie, ale my musimy,
Dzień dobry. Dzień dobry.
zanim pojedziemy coś zjeść.
Chodźcie, pierdołki małe.
Hej, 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 pierdołeczki. Co was tu tak ciągnie? Co was tu tak ciągnie?
No, chodźcie.
W tą stronę.
Chodźcie, pierdółki.
Tam pancia z jedzonkiem.
Chodźcie szybciutko.
Nie tu, nie tu.
Chodźcie.
Co was tu tak ciągnie?
Chodźcie, chodźcie.
Ach, ach. Ile bym nie zawracał?
No. Chodźcie, chodźcie.
Miau, miau, miau. Nie tu, nie tu.
Popierdołki.
Słuchajcie, wy macie zakaz wychodzenia na dwór na razie, bo jesteście za małe i wasz układ odpornościowy jest za kiepski. Tak pani doktor powiedziała.
No chodźcie.
No już pancia tam daje jeść, patrzcie, co tam się dzieje.
Chodźcie, pierdołki.
Nie zawracamy. Pokaż łapkę, pokaż.
No.
No, już chyba lepsza ta łapeczka jest, wiesz?
Tak?
Tak.
Chodź, pierdołko, chodź.
Co? No nie, ja was będę zawracał.
No chodź. Ej.
Słuchajcie, ja jestem większy, a wy jeszcze nie jesteście na tyle sprytne, żeby uciekać.
No chodź tutaj.
A, nawet we trójkę.
Szybko. Masz.
Nawet we trójkę. Patrzcie, tam jest niam, niam, niam.
Chodź. Nie, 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 tutaj.
Niam, niam, niam jest.
Chodźcie no szybko.
No leć. Leć, miaucin.
O.
Leć, miaucin. Patrz, jedzonko dają.
Miaucinku. No. Nie.
Także mówię, wiecie, mamy trochę odpowiedzialności tutaj, więc trzeba wpadać i zaglądać do kotasków.
To nie o to chodzi. To... Och. No pewnie.
Oho.
Popierdółki malutkie, no co wy tutaj robicie? Popierdółeczki?
Ale zobacz, chyba łapkę ma lepszą. Obejrzyj, myszko, tą łapkę.
No chyba tak.
Wydaje mi się, że ma lepszą.
No, pokaż łapulkę.
Taka chwilowa jakaś niedyspozycja, co?
Pokaż łapuleczkę, no. No. Pokaż, co tu mamy tutaj, pokaż. Nie? Nie będziesz pokazywać?
Co ci będę pokazywać?
No chyba.
Wstydzę się. Nie no, ładniejsza jest ta łapka według mnie. Miau, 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 miau.
Czy ta druga jest... Nie no, bardziej podobna do tej drugiej już teraz jest, no.
Nie no, no jest jeszcze troszkę opuchnięta, ale już nie jest taka.
Bo to była ta lewa, nie? Tak, tak. Tak?
No jak się zastanawiasz, która to była, to znaczy, że jest lepiej.
No.
No i co? Pieszczot trzeba.
No pewnie.
Dobra, chwila pieszczot i spadamy, bo my też musimy coś pojechać zjeść, wiecie?
Trzeba, trzeba. Trzeba.
Przyszliśmy wam tutaj dorzucić
Ktoś się do mnie dobija tu już.
i idziemy coś zjeść.
No to cóż, lecimy jeszcze na momencik, spotkać się ze znajomymi. Zgaś światło, mam klucze, więc lecimy. Zaraz zamówimy tak tuk-tuka jeszcze.
Czekaj, żeby tu nikt nie się wyśmignął.
Dzieciaki zostaną. Maleńkie koteczki. Jak wrócimy, wszystko opowiemy, jeżeli chodzi o wizytę lekarską. Ile kosztowała, co pani doktor powiedziała, co przypisała, no i takie tam różne, różne rzeczy. No i cóż, za moment się widzimy. Także to będzie tylko chwileczka. No to czekamy na tuk-tuka, a tutaj akurat panowie zabierają śmieci. No i widzę, że biedni są w klapeczkach tylko.
Hello.
Klapeczki mają, bez żadnego porządnego obuwia. U nas by to nie przeszło.
Oho, ho, coś nie wyszło.
Coś nie wyszło im, no dokładnie. Koty nakarmione, wymiziane, wykiziane, a my jedziemy sobie dalej. Za moment wracamy. Pan jeszcze nam pomachał na dobranoc. Tuk-tuk jest to nasz? Uważaj. Tu coś jedzie z tej strony. Dobra. Jesteśmy. Hello. Hi. Dobra, jesteśmy. Więc to już będzie za chwileczkę się widzimy.
Hello.
No to jesteśmy na miejscu, jesteśmy akurat w tempu, przyjechaliśmy coś zjeść. Alan płaci za ten, zaraz się widzimy.
Ebi?